Dobry kochani!
Dzień dobry!
Witajcie w kolejnym vlogu. Właśnie idziemy na spotkanie do punktu startowego. Dzisiaj mamy niespodziankę z Benefitem. Spotykamy się pod biurem i w sumie to tyle.
I nie wiemy, gdzie jedziemy, ale wiemy, że gdzieś busem jedziemy.
Gdzieś jedziemy i wiemy tylko, że wracamy około 19 i to jest wszystko. Także będę Was na bieżąco informować. Mam nadzieję, że to będzie fajny dzień. Wiem tylko też, że będę w grupie z Karoliną. Karolina jest kapitanem mojej drużyny.
Du-du!
I prawdopodobnie będzie to coś o brwiach, czyli nie wiem, czy Karolina wygra.
Mistrzostwa brwi!
To są ja i brwi. No ale zobaczymy. Może się nam uda. Jesteśmy już na miejscu, zobaczcie. Jest nasz busik. Party. Mamy balony. Balony, balony! <laughs> Jest Hania!
Hej! <laughs> Ale wyglądam naprawdę.
Kochana. No super!
A też masz taką czapkę i taką kurtkę.
Słuchajcie, w ogóle jakie... Zobaczcie na to. Ekstra, w ogóle czad!
No, są super.
Właśnie koleżanka twoja, Karolina, miała taką kurtkę.
No.
Mówię, ale super kurtka i ona się tak śmiała. Później się okazało, że dostaliśmy takie kurtki i czapki.
I jest też swoim imieniem.
Także i swoim imieniem jest w ogóle.
I czapeczka Girl Power.
No jasne.
I dla ciebie soczek, bo jest niezły upał.
O, bardzo dziękuję.
<laughs> Proszę bardzo.
O, widzicie, jak Benefit o nas dba, no po prostu full wypas. Dostałam kanapkę.
Nie.
Jesteśmy w drodze, czuję się jak na wycieczce szkolnej jakiejś.
Nie, ale same kobiety, więc nie dużo osób nagrywa.
Będziemy jechać w okolicach Kampinosu, więc gdzieś tak z około 35-40 minut mniej więcej.
Wiesz, jakby nikt nie miał kamery, to spoko, no.
No i mam nadzieję, że na miejscu będziemy się fajnie bawić.
Karola, jestem z tobą do kibic jeszcze. I z Pauliną i
Oczywiście tutaj mam już całą rozpiskę.
Patrycją i Pauliną.
Gry, zabawy i wyzwania.
Musisz spojrzeć na nasze brwi, czy się nadaje.
Zobaczymy. Uuu, proszę! Jak pięknie! Zobaczcie to miejsce. Rewelacja. Juuu. Ślicznie. Uwielbiam taki styl. Wow. Tam się coś zaraz będzie działo, już widzę. Ja cię. Jesteśmy na zewnątrz. Tutaj mamy koło fortuny. Nagrody. O la la.
Nie no, ten basen jest ekstra. Wcześniej dziewczyny wspominały, żeby wziąć kostiumy. Myślałam, że to jest taki mały żart. <laughs> To się okazuje, że nie. Cudowne miejsce. Zobaczcie. Myślę, że idealne w ogóle na takie imprezy jakieś. Jest też nawet tablica. Punktacja. Idziemy działać. <laughs> Króla jaka wakacyjna.
Ja już czuję rytm. Ja już czuję rytm, czuję wakacje.
Ciekawe, czy wygramy.
Jesteśmy na Majorce.
No.
Orki z Majorki.
Na Majorce, ale na Miętowych Wzgórzach.
Na Miętowych Wzgórzach.
<laughs> Tak de facto.
Bardzo fajne miejsce, nie byłam tu jeszcze.
Bardzo ładnie jest. Ja się nie mogę nadziwić, bo to jest taki totalnie mój styl. W ogóle ten cały wystrój i basen, leżaczki. Ekstra. Jesteśmy w kurteczkach, proszę bardzo.
Fajna.
Bardzo fajna. Taka grubsza.
A z tyłu masz napisane, uwaga, pokażę wam.
Pokaż.
Brow Queen, bo jesteś królową brwi, chociaż jeszcze o tym nie wiesz.
Ja, szczególnie ja.
Dzisiaj się okaże.
Aha, jasne.
Słuchajcie, musimy pobić Maxi. Maxi nie może być zawsze królową brwi. Teraz my będziemy królowami brwi.
Może się uda. Robiliśmy sobie właśnie bumeranga.
To zarobiste! Jesteśmy gotowe do zawodów.
Jej!
Cztery stacje, grajcie w trzech drużynach i walczycie o tytuł Best in Brows. Mamy dla Was cztery korony. Piękne, zobaczycie je później. Pierwsze zadanie to będzie stacja z flamingami tam, zaraz powiem szczegółowo. Druga stacja to będzie w środku, tam przy stole, to będzie malowanie brwi z zamkniętymi oczami. Trzecia stacja będzie to zgadywanie, jaki to produkt z zamkniętymi oczami i ostatnia stacja to będzie szukanie skarbów po całym terenie. Więc teraz zapraszamy do pierwszego zadania. I za każde zadanko, za dobrze znaleziony produkt macie jeden punkt, ale dzisiaj główną rolę gra kredka Precisely, która daje Wam aż 5 punktów, więc jej szukajcie.
Pierwsza konkurencja, trzeba było znaleźć Precisely, za którą jest najwięcej punktów. Ja akurat byłam odpowiedzialna za to. Tylko nam się udało, mamy 25 punktów. A konkurencja to malowanie brwi z zamkniętymi oczami. Karolina jest już pomalowana, pięknie wygląda. Zdobyliśmy maksymalną ilość punktów, plus 1. Teraz idę sprawdzić wyniki. Oj, spoko, spoko. Pokażę Wam, kto w tej konkurencji na razie prowadzi.
Po prostu, słuchajcie.
Pięknie.
Maxineczka 25-15, stylizacje 25.
Dobra. I wpisujemy kolejny.
A za drugą rundę zaraz liczymy.
U stylizacji jest ta sama historia, tylko w innej kategorii jest punkcik dodatkowy, czyli również mamy 15 punktów. Idą dziewczyny w łeb w łeb.
No jak tak dalej pójdzie, to...
Widać, że to jest...
Dostaniecie mapkę, na której zaznaczone są punkty, w których są pochowane produkty. W każdym z tych miejsc schowałyśmy po 3 produkty.
I za każdy produkt macie jeden punkt. W nie wszystkich miejscach są kredki Precisely i one dają wam 5 punktów. Każde z tych miejsc oznaczone jest naklejką, więc jeżeli macie problem ze znalezieniem, to szukajcie najpierw naklejki, a później produktów. I wszystkie produkty oddajecie team liderom i na koniec liczymy punkty, ile każda drużyna zdobyła.
Chciałam Wam pokazać produkt, którego nie widziałam wcześniej, a to nie jest nowość. What's Up. To jest rozświetlacz w sticku. Ma tutaj piękne rozświetlenie, bardzo kremowy produkt, a tutaj mamy gąbeczkę i możemy go jakoś tam rozcierać. Zobaczcie. No i też idealny na podróż. Sam się nie rozwali, do bagażu podręcznego, jak znalazł. Bardzo fajne. Tak to wygląda opakowanie. What's Up. O, źle. Źle tutaj zakręciłam. No naprawdę super. Tutaj mam jeszcze taką zakrętkę, tak się prezentuje w pełnej krasie. I zobaczcie na to. Ślicznie to wygląda. Jest jeszcze tutaj dość sporo rzeczy, którymi można sobie poprawić makijaż. Dandelion. Tego akurat zielonego nie miałam. Pędzelków nie widzę. Chciałam sobie troszeczkę tutaj poprawić makijaż. Sympatii, proszę bardzo.
Dzień dobry, dzień dobry, uszanowanko.
Dzień dobry, dzień dobry. Uszanowanko. Jak tam? Się podoba?
No, rewelacyjnie, jest przepięknie, jest przede wszystkim bardzo klimatycznie. Dziewczyny, tak, dziewczyny zadbały o nasz komfort.
Różowo.
<laughs> Pięknie, no i pyszne jedzonko.
No. Tak. Jedzonko jest pyszne i zaraz w sumie będzie jeszcze coś do jedzenia, jakaś kolacja, bo planowany powrót w okolicach 19:30. Też może jakoś tam wcześniej nam się uda wrócić. Zobaczymy. To jest jeszcze taki puder Dr. Feeling Good Silky Mattifying Powder. Fajny na podróż. Stabilne. No, trochę tych skarbów tutaj mamy. Eyebrow tego jeszcze nie miałam. Ale słyszałam, że to jest świetne. Bardzo kremowe, jest rozświetlające i matowe. Uda mi się? <laughs> Uda mi się. Jesteśmy nad basenem. Ja mam trampki, nie wiem sama, muszę się zastanowić.
Ściągaj, Paulinka, buty i mocz nogi.
<laughs> Rozkaz.
Rozkaz.
No, Olciiak tutaj jest dzisiaj
Ja już się kąpałam tutaj na
Olciak, ty
queen.
flamingu.
musisz, słuchaj, zagrać w jakiegoś lotto albo coś, bo ty masz po prostu, ty masz szczęście.
Queen of the night. No.
Skąd ty masz takie szczęście w życiu?
Wychodzisz z koroną dzisiaj, kochana.
Trzeba być, słuchajcie, pokornymi w życiu i wszystko się uda. I nie życzyć innym źle.
Wow!
Złote myśli Olciaka. Nasz widok, proszę bardzo. Kto wskakuje na flaminga?
Na co?
Chyba Katosu. Ale nie wiem, czy się uda. Bez kostiumu. A może się uda. Ty, Karola, wskakujesz na flaminga?
Nie, bo ja jestem tak clumsy, że nie wiem, jak się słowo po polsku. Pierdołą jestem, że zaraz cała będę mokra.
Nie, na pewno nie.
Ja jestem bardzo...
Cała akcja. Zobacz, jakie to jest duże.
No, ale ja zaraz tam...
Na pewno się uda.
Nie, ja na pewno bym nie umiała.
Ja mam jakieś <laughs> mieszane uczucia co do tego, że ona tam wejdzie.
Uhu, udało się!
Brawo!
A teraz na środek.
Teraz kieruj!
Wymarzona miejscówka. Miętowe wzgórze. Na pewno...
Musimy tu zrobić jakąś imprezę.
Tak. Ja myślę, że...
Imieniny!
O!
I Grażyny.
Imię Grażyna Helena.
Imieniny Grażyny.
Sesja nad basenem pełną parą. Zaczynamy kolację. Oto przystawka. Nie wiem, czy dobrze to widzicie, bo tutaj pada światło. Ale wszystko wygląda przepięknie. I zaraz zaczynamy. To jest właśnie nasz deser. Mniam, mniam, mniam. To oto zwycięzcy! Drużyna Olciaka!
Olciak, jak się czujesz jako królowa?
Piękne korony. Woohoo! Dostaliśmy też certyfikaty. Obóz jest już zakończony. Będziemy zaraz się zbierać i wracać, tylko założyłam kurtkę, bo będziemy robić teraz zdjęcia. Jest w ogóle dzisiaj potworny upał i jakiś taki czerwony alert, wysokie promieniowanie. Dostaliśmy taki przepiękny plecak. Zobaczcie, który jest zapełniony po brzegi różnymi niespodziankami. Prętlik cudowny. Paulina z napisem. No ten plecak to jest rewelacyjny. Mamy jeszcze lusterko. Podobno najlepsze lusterko na świecie. Jestem przekonana. Wiele, wiele innych produktów, które pokażę Wam później. Będziemy teraz się ustawić do wspólnego zdjęcia. I tutaj jeszcze dziewczyny, które wygrały. Team Olciak. Robią sobie foty. No i będziemy się zbierać, kochani. Przepiękny dzień. Naprawdę bardzo fajna inicjatywa. No i oczywiście miejsce, tak jak Wam wspomniałam, tutaj ten basen, cały ośrodek. Myślę, że na pewno tutaj wrócę. Nieraz jeszcze przyjadę, bo jest cicho, jest taki fajny klimat, spokojnie, no i cudowny wystrój. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym się w recepcji nie zapytała, <laughs> skąd są jakieś tam różne dekoracje, na przykład koszyki <laughs> oczywiście, ale pani powiedziała, że do końca nie wie.
No i się niestety nic nie wywiedziałam. Natomiast mam w planach poszukać online, a może i nie online, zobaczymy. No i jeżeli mi się uda, to zrobię zakupy, bo mam tutaj dużo inspiracji i bardzo mi się podoba ten styl w ogóle, to jest taki podobny styl do mnie, który mam u siebie. Te wszystkie gadżety zdecydowanie są w moim guście, no i mam nadzieję, że jakoś je znajdę i wdrożę w swoje wnętrze. Nasza przygoda dobiegła końca, wracamy do domu, nasz bus już czeka. Jak widzicie, wyglądam, jakbym wracała totalnie z wycieczki albo z jakiegoś obozu. W ogóle jeszcze raz to powiem, przepiękne miejsce. Polecam Wam serdecznie. Chciałam Wam pokazać te kwiaty, roślinność, tą werandę, drzwi. O matko, rewelacja. Bardzo mi się te drzwi podobają. Wszystkie meble ogrodowe. Jeszcze Wam pokażę, tutaj jest za daleka tą architekturę piękną. Jest taki idealny dom za miastem. I dojechaliśmy do Warszawy. Było super. W ogóle wielkie ukłony w stronę dziewczyn z Benefitu, że tak świetnie to zorganizowały, rewelacja.
No, naprawdę.
No i widzimy się jutro. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa.